Możecie znaleźć wiele inspirujących homilii w internecie albo nawet tutaj na tym kanale YouTube. Jest wielu dobrze mówiących, wykształconych kaznodziei, diakonów, teologów, zakonników i osób świeckich, które dzielą się swoją wiarą i mądrością. I najważniejsze, że przez to prowadzą więcej ludzi do Boga i do Ewangelii. Kiedy przez pandemię zostaliśmy zmuszeni do izolacji, postanowiłem, że będę nagrywał te krótkie refleksje i dzielił się nimi tutaj z parafianami. I skłamałbym, jakbym powiedział, że nie zależy mi na tym, żeby ktoś je oglądał, i skłamałbym, jakbym powiedział, że nie zależy mi na pozytywnych komentarzach. I lubię też, jak ktoś podejdzie do mnie po mszy i powie: dobre kazanie. I uwierzcie mi, zdarzyło się to ze dwa, może trzy razy. Każdy z nas chce być zauważony, pochwalony i chcemy, żeby inni doceniali naszą pracę. Ale muszę sobie ciągle zadawać ważne pytanie, po co to robię? Bo może tak być, że zależy mi na jakiejś popularności, a może chcę być bardziej lubiany i usłyszeć, że mam dobre kazania. Jeśli tylko to mnie motywuje, no to nie ma w tym nic poza egoizmem. I tak przyglądam się Janowi Chrzcicielowi, wybitnemu kaznodziei, znanemu prorokowi, który pociągał setki, a może tysiące ludzi. Jakby dzisiaj był na YouTube, to pewnie miałby z milion polubień. Mógłby być bogaty i bardzo sławny, ale nie. Jan był zbyt pokorny i nazywał siebie jako tego, który był wybrany do tego, aby swoją osobą przybliżać innym Chrystusa. Nie chodzi o mnie, powtarzał, ja tylko przygotowuję drogę dla Chrystusa. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Jan Chrzciciel przypomina mi dzisiaj, że to nie chodzi o mnie, nie chodzi też o wspaniałych homiletów, proboszczów, biskupów, ani o papieża, ale kimkolwiek jesteśmy, zawsze chodzi o to, by przyciągać innych nie do siebie, ale do Boga. Trzeba uczyć się od Jana mówić dziękuję, ale to nie ja, tylko Chrystus. Sam doceniam, jak ktoś korzysta z moich krótkich refleksji, ale muszę ciągle prosić Jana Chrzciciela, żeby uczył mnie mówić to nie ja, to Pan Jezus. I bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.